Siemanko, z tej strony Dawid. W dzisiejszym odcinku poruszymy, myślę, że bardzo ciekawy temat, a mianowicie w co inwestować sto złotych miesięcznie. Myślę, że jest tutaj duża część osób, którym ten temat przypadnie do gustu, albo dlatego, że mają na ten moment mniejszy budżet do dyspozycji, albo dlatego, że chcieliby po prostu postawić swoje pierwsze kroki w świecie inwestowania, ale nie za bardzo chcą wrzucać duże kwoty, dlatego taka stówka miesięcznie przez jakiś czas będzie dla nich najrozsądniejsza. Ciekawi? Zaczynamy. Na wstępie tradycyjnie już stałych widzów zachęcam do zostawienia łapki w górę i komentarza dla YouTube'owego algorytmu, no a nowych o zasubskrybowanie tego kanału, żeby być na bieżąco ze wszystkimi nowościami ode mnie. Przypominam jeszcze o ofercie partnera tego kanału i odcinka, czyli X T B, gdzie do stu tysięcy euro obrotu miesięcznie inwestujecie bez żadnych dodatkowych prowizji, a inwestować możecie w zasadzie już od kilkudziesięciu złotych. A osoby, które nie mają doświadczenia z inwestowaniem, no to nie martwcie się, bo zakładając konto w X T B z kodem Dawid otrzymaj, otrzymujecie kurs inwestowania od podstaw, który pomoże Wam wejść po prostu w ten piękny świat inwestowania. Standardowo wszystkie szczegóły znajdziecie w opisie oraz przypiętym komentarzu do tego odcinka. No a teraz już nie przedłużając, zaczynamy. A dzisiejszy film zaczniemy od omówienia potencjalnych zysków z inwestowania stu złotych miesięcznie przez dziesięć, piętnaście i dwadzieścia lat. Czyli w każdym założeniu mamy kwotę sto złotych miesięcznie i stopę zwrotu średnio rocznie osiem procent. No i w scenariuszu, gdzie inwestujemy tyle przez dziesięć lat, kwota, którą wpłacimy, wyniesie dwanaście tysięcy złotych, natomiast nasza kwota do wypłaty już netto wyniesie niecałe siedemnaście tysięcy dwieście złotych. W przypadku inwestowania przez piętnaście lat kwota, którą wpłacimy, to jest osiemnaście tysięcy złotych, a kwota, która będzie dla nas do wypłaty, będzie to trzydzieści jeden tysięcy sześćset trzydzieści prawie sześć złotych. No i w ostatnim scenariuszu, gdzie inwestujemy przez dwadzieścia lat, nasza suma wpłat wyniesie dwadzieścia cztery tysiące, a kwota do wypłaty będzie to pięćdziesiąt dwa tysiące pięćset osiemdziesiąt osiem złotych. No i wszystkie te kwoty są już kwotami netto po opłaceniu podatku Belki. Te wyliczenia nie zakładają inflacji, więc tutaj pewnie te kwoty realnie będą miały niższą wartość. Natomiast no jakby jest to nieuniknione, nieważne czy inwestujemy sto złotych miesięcznie, czy dziesięć tysięcy złotych miesięcznie, problem inflacji i tak będzie występował. Natomiast inwestując właśnie ten problem niwelujemy. Natomiast pytanie pierwsze brzmi, czy warto w ogóle inwestować sto złotych miesięcznie? No i są trzy w zasadzie sytuacje. Pierwsza sytuacja jest taka, że ktoś jeszcze nigdy nie inwestował i chciałby swoje pierwsze kroki w świecie inwestowania postawić, ale nie chce wchodzić dużym kapitałem i chce sobie zacząć od małych kwot. No i w takiej sytuacji właśnie zaczęcie od stu złotych miesięcznie jak najbardziej ma sens, żeby się tego wszystkiego nauczyć, zobaczyć jak reaguje się na wzrosty, spadki i tak dalej. Więc taka edukacyjna część sto złotych miesięcznie jest jak najbardziej spoko. Druga rzecz, no to osoby, które po prostu nie mogą sobie pozwolić na inwestowanie większej kwoty.
No i teraz pytanie brzmi, co jest dla takich osób ważniejsze? To, żeby zwiększyć zarobki i móc inwestować więcej, czy samo to odkładanie sto złotych miesięcznie jest już, jest już satysfakcjonujące? Na to pytanie musi sobie odpowiedzieć każdy samodzielnie. Natomiast w mojej opinii osoby, które gdzieś tam no, zarabiają niewystarczająco dużo, żeby móc sobie pozwolić na wyższe inwestowanie, inwestowanie wyższych kwot, powinny w pierwszej kolejności skupić się przede wszystkim na zwiększaniu swoich kompetencji, czyli inwestować w siebie, w swoją wiedzę, swoje skille, w coś, co zwiększy po prostu Twoją wartość na rynku pracy i pomoże więcej zarabiać. No i przygotowałem trzy takie najważniejsze rzeczy, które według mnie są bardzo wartościowe i bez problemu zmieścicie się w stu złotych miesięcznie. Pierwsza rzecz to książki. Książki względem ceny niosą niezwykłą jakość. Wiedza, którą znajdziecie w książkach, zazwyczaj pochodzi od specjalistów i możecie ją dostać za pewnie niecałą stówkę, najczęściej między trzydzieści a sześćdziesiąt złotych. A w mojej opinii książki przede wszystkim otworzą Wam głowę na nowe horyzonty i pokażą niejako ścieżkę do tego, aby zacząć więcej zarabiać. Po prostu po-, pomogą upriorytetyzować, o ile takie słowo istnieje, e, rzeczy w życiu i dzięki temu trochę zmienić mental, który po prostu w długim terminie pozwoli więcej zarabiać. Czy zmienić pracę na lepszą, czy otworzyć własny biznes. Tutaj każdy tę ścieżkę podejmie sobie, każdy tę decyzję podejmie samodzielnie, którą ścieżkę obierze. Natomiast w mojej opinii inwestycja do stu złotych top jeden to książki. Numer dwa to języki obce. Chodzi o to, żeby jeżeli nie znamy takich języków, no to na przykład znajomość języka angielskiego otwiera bardzo wiele drzwi, bardzo wiele furtek i poszerza nasze horyzonty. No i dzięki temu oczywiście jesteśmy również bardziej atrakcyjni na rynku pracy. Więc te sto złotych miesięcznie, czy na jakieś lekcje online, e, czy jednorazowe jakieś kursy w niższej cenie, czy po prostu na przykład oszczędzenie większej ilości kasy, na przykład te sto złotych miesięcznie nie inwestujemy od razu, tylko przez pół roku sobie odkładamy i jednorazowo kupujemy jakiś droższy kurs językowy, w przyszłości na pewno zaprocentuje. No i numer trzy to kursy online, które pomogą zdobyć wiedzę, której nie mamy, a ta wiedza przede wszystkim przełoży się na wyższe zarobki, czy na otworzenie firmy, e, czy po prostu zostanie specjalistą w swojej dziedzinie. No i dzięki temu zarabianie większej kasy. Oczywiście kursy online potrafią kosztować dziesięć złotych, ale potrafią kosztować też kilka tysięcy złotych. No i tutaj znowu każdy musi podjąć decyzję indywidualnie, czy woli kupić kilka kursów, powiedzmy co miesiąc jakiś tańszy kurs, który gdzieś tam pokaże podstawy, ale nie zrobi z ciebie eksperta, czy na przykład przez rok będzie odkładał tę stówkę, no i później jednorazowo kupi kurs za wyższą kwotę. Tutaj decyzja należy do każdego z Was.
Natomiast pierwsza rzecz to inwestowanie w siebie, a kolejna rzecz to inwestowanie tych pieniędzy po prostu na rynkach finansowych. No i dla osób, które jednak wolałyby tę stówkę wrzucać w inwestycje, takie po prostu inwestycje z krwi i kości, przygotowałem taki portfel czterech inwestycji, które warto rozważyć. No i na czerwono zaznaczyłem E T F-y akcyjne, na przykład w S and P pięćset, Nasdaq, W I G dwadzieścia, czy na akcje z rynków wschodzących lub rozwiniętych.
A jeśli nie wiesz, jak wybierać spółki do swojego portfela inwestycyjnego, to z pomocą przychodzi narzędzie InvestingPro.
A czym tak właściwie jest InvestingPro? InvestingPro to platforma oferująca zaawansowane narzędzia analityczne i inwestycyjne przeznaczone dla doświadczonych i początkujących inwestorów giełdowych. Znajdziecie tutaj między innymi skanery akcji, w tym oparte na sztucznej inteligencji, kalkulator wartości godziwej, ratingi analityków i informacje o insider tradingu. InvestingPro pomoże Wam znaleźć najlepsze akcje na rynku. Dla każdej akcji zobaczycie jej potencjalny możliwy wzrost, jej wartość godziwą, która po prostu pokaże, czy w danym momencie spółka, która Was interesuje, jest przeszacowana, niedoszacowana, czy być może jest na odpowiednim poziomie. Możecie tam kopiować akcje ulubionego inwestora do swojego portfela i wybierać te najlepsze. Możecie wybrać z gotowych skanerów akcje dywidendowe, akcje odporne na recesję i wiele innych, a co miesiąc dostaniecie gotowe listy akcji wyłonionych przez A I o ponadprzeciętnych wynikach. Wszystkie szczegóły znajdziecie standardowo w opisie oraz przypiętym komentarzu do tego odcinka. No a kupując InvestingPro z mojego linku, przede wszystkim wspieracie mnie, moją pracę i ten kanał.
Na żółto zaznaczyłem obligacje skarbowe, trzyletnie lub dziesięcioletnie. No i obligacje skarbowe to raczej taka bezpieczna przystań dla większych oszczędności, więc w mojej opinii, jak mamy do dyspozycji tylko tę stówkę miesięcznie, no to chyba jednak warto bardziej skupić się na tym rynku akcyjnym, ale oczywiście obligacje też tutaj umieściłem, no bo jest pewnie część z Was, która ryzyka w ogóle nie toleruje, dlatego takie obligacje skarbowe sprawdzą się świetnie. No a najlepsze z obecnej oferty będą albo trzyletnie T O S, albo dziesięcioletnie E D O, no chyba że ktoś ma dostęp do rodzinnych obligacji skarbowych, wtedy te rodzinne też będą świetne. Na niebiesko zaznaczyłem akcje spółek dywidendowych, na przykład z G P W, no i tutaj wyszczególniłem Dom Development, Grupę Kęty czy Asseco B S. Tutaj tych spółek jest zdecydowanie więcej, nie musi to być G P W, mogą to być, e, akcje z rynku amerykańskiego, czy niemieckiego, czy jakiegokolwiek innego. Chodzi po prostu o to, że wybieramy spółki, które wypłacają dywidendy. No i na zielono zaznaczyłem E T F-y na metale szlachetne, na przykład złoto lub srebro. Nie chodzi tu o fizyczne sztabki czy monety, tylko na indeksy, które odwzorowują ich wartość w czasie. Przypominam jeszcze o dołączeniu do newslettera bloga Wszystko o Finansach, gdzie za zapis otrzymacie bezpłatny planer finansowy, dzięki któremu zaplanujecie swoje cele finansowe oraz będziecie mieli wydatki pod kontrolą. Excel za Was wszystko automatycznie policzy. Wystarczy się zapisać, dos-, potwierdzić zapis i na maila otrzymacie link do pliku, który następnie trzeba pobrać i już macie gotowy plik Excelowy, z którego możecie po prostu korzystać.
A w tym to odcinku to już wszystko. Dzięki za oglądanie. Podzielcie się w komentarzach swoimi pomysłami oraz przemyśleniami na temat dzisiejszego odcinka. Miłego dnia. Do usłyszenia.